Nauczyłem się w naszej sytuacji, w tej lidze wygrywać małe rzeczy, nawet jak się przegrywa. No dzisiaj 16-latkowie na boisku, no to wypuszczając 16-latka na boisko, który tak naprawdę poznaje ten sport przeciwko takiemu zespołowi, no to ja nie jestem nie wiadomo kim, żeby oczekiwać od niego, że on powstrzyma ataki, przytrzyma piłkę, wejdzie w przestrzeń i tak dalej. Jestem świadomy tego, że zaraz po to po prostu będą padać bramki. Niestety nie dla nas. I wiedząc, że przegrywamy 0-4 czy 0-6, mogę grać dalej z tymi zawodnikami starszymi i skończy się 2-7, 1-8 i tak dalej. I temu doświadczenia temu chłopcu nie dam. I tak będzie 0 punktów, a on da mu przynajmniej sygnał, że no ile jeszcze raz do pracy go czeka, dwa, żeby zobaczył z bliska, jak wygląda ten sport z najlepszymi na świecie. No i to są takie małe zwycięstwa i no przykro mi to mówić bardzo, bo wynik jest druzgocący, ale no ja nie myślę wtedy w kategoriach, czy ja przegram z Piastem 1-8, 0-8 czy 1-11. No po prostu daję chłopcu grać. I w naszej sytuacji dzisiaj, w tym momencie, w jakim jesteśmy, to są nasze małe zwycięstwa. Wiemy przecież, jakie mecze są dla nas kluczowe. Dlatego też dzisiaj nie ma z nami Krystiana i Dimy, bo pozwoliłem im, że tak powiem, grać troszkę ostrzej w ostatnim meczu. I dzisiaj wiemy, że trzeba po prostu to przełknąć i przygotować się do kolejnego spotkania.
Ale nie na sucho, to ja zawsze podkreślam, że jak nie przegrywasz na sucho, to jest już jakiś tam promyczek nadziei.
<laughs> To niech to będzie promyczek nadziei. Widzieliśmy dzisiaj z bliska najwyższy poziom nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Uważam, że szacunek dla takiego zespołu jak Piast, że on po prostu cały mecz gra na najwyższych obrotach. No my nie jesteśmy w stanie się przeciwstawić. Oczywiście nie zakładałem, że my w 15 sekundzie stracimy gola mocno kuriozalnego, bo mieliśmy trochę inny plan na ten mecz, bo chcieliśmy przespać 3-4 minuty, wycofać bramkarza, trochę wyciągnąć przeciwnika, zagrać troszkę dłuższą piłką, ale w momencie straty Jeffa nie chciałem, żeby grał pod taką presją kolejne minuty, bo wiadomo, że wtedy mogłoby się to skończyć kolejną bramką. A potem już moje decyzje determinował wynik i skończyliśmy właśnie na 16-latkach na boisku i mieliśmy dwóch, to jakby ewenement oczywiście. I to nie jest powód do dumy, w sensie takim, że ja będę dzisiaj zasłaniał tą porażkę tym, że grałem z 16-latkami, absolutnie nie. Ale no w naszej sytuacji my musimy małymi rzeczami czerpać. A Mamy 10 punktów i mamy przed sobą 3 mecze, w których takie wyniki się nie powtórzą i potrzebujemy po prostu wszystkich gotowych do gry. Wróci Krystian, wróci Dima, jedziemy do Chorzowa po prostu po to, żeby powalczyć o zwycięstwo.
Wiemy, jak gra Piast, wiemy, jakich ma zawodników. No, wiedzieliśmy, że to będzie na pewno bardzo trudne spotkanie, no i takie było. No, na pewno mogliśmy się wystrzec z paru błędów indywidualnych, no ale no, byli o dwie klasy albo trzy nawet lepsi dzisiaj. No.
Trener mówił o małych zwycięstwach, jako takie uznał chociażby grę dwóch szesnastolatków dzisiaj w zespole z Widzewa. Jak się gra z takimi młodymi chłopakami? No tak naprawdę cały zespół macie dosyć młody, ale dwóch szesnastolatków w Futsal Ekstraklasie nie zdarza się często.
No wiadomo, no staramy się tu wszyscy pracować jako grupa, wspierać się. Szczególnie ci młodzi też są tutaj, żeby nam pomagać i no cieszy nas to, że możemy dawać im też szansę się rozwijać z nami.
Najważniejsze mecze przed wami. Jaki jest plan na kolejne kolejki? No wiadomo, że zapewne same zwycięstwa, ale tak realnie macie jakiś plan minimum na te najbliższe trzy mecze bardzo ważne?
No na pewno teraz skupiamy się na następnym meczu w Chorzowie i on jest teraz dla nas najważniejszy i musimy go wygrać.
Acho que todos os jogos são importantes, né? A nossa equipe sabe diferenciar bem as competições. A gente tem um importante jogo contra o Semei na Champions no Cazaquistão, porém, nosso foco hoje foi jogar aqui, que é uma quadra maravilhosa, um ginásio fantástico, um jogo que sempre nos dá um grau de dificuldade, principalmente na parte inicial. Mas nossa equipe é uma equipe muito madura, estávamos preparados para enfrentar o nosso adversário com bastante maturidade de jogo. Optamos hoje por misturar um pouco as formações e o resultado foi um placar elástico. O importante é a vitória, é importante agora que os atletas possam descansar e a gente possa pensar no Drema. A gente sempre trabalha com três planos de jogo, né? Se a gente for encontrar uma dificuldade maior, obviamente que a gente vai tentar fazer uma manutenção dos atletas que tem maior performance. E à medida que o jogo for fluindo, a gente começa a analisar para ver quais jogadores a gente vai colocar. Então, o jogo no momento pedia a entrada dos três goleiros, para que nós pudéssemos avaliá-los, testá-los, dar sequência de jogo e também testar algumas formações que a gente também tem ideia de poder usar lá na frente em alguns jogos.
I think the game was not easy. I think we made the game easy. Unfortunately, we conceded one goal. We always work for the clean sheet, so it was a thing that we must improve. Also, the goals that we didn't score, sometimes we can see that we scored 11, but we can also see the mistakes that we made in the final part of the attack. But it's 3 more points in our journey, in our preparation. We had a lot of games, and we still have in this month of November, and we must now rest. We have game on Wednesday and then a big trip. So now focus on rest, play with Dreman, and then we think about Champions League.
I think 3 points was the one of the goal, but another goal was to end this game without any injury. It was a little bit, I think, the hard bit was a little bit faster in the last minutes.
Yes, we also think about the injuries, but as the coach always asks to us, if we are thinking about the injury is worse, because if we go like thinking about not get injured, it's when we get injury. So we try always to go intense on the ball to keep our mindset like that.